BeWisePL. Info z polityki polskiej i zagranicznej.
Mamy potężny przełom w polskiej energetyce. Komisja Europejska KE zatwierdziła pomoc publiczną dla pierwszej polskiej elektrowni jądrowej. Polskie Elektrownie Jądrowe, PEJ, państwowy inwestor, może liczyć na dofinansowanie i gwarancję Skarbu Państwa. Projekt zakłada budowę pierwszej elektrowni w lokalizacji Lubiatowo-Kopalino Pomorze, z trzema reaktorami o sumarycznej mocy do około 3750 MW, co czyni go największą inwestycją energetyczną w historii Polski. Model finansowy obejmuje dokapitalizowanie PEJ sumą do 62 miliardów złotych z budżetu, czyli około 30% kosztów, państwowe gwarancje na całość długu i tzw. kontrakt różnicowy, który zapewnia stabilność przychodów przez 40 lat. Dzięki temu wstępna strike price energii z atomu szacowana jest na mniej niż 500 zł za megawattogodzinę, co ma być atrakcyjną ceną w porównaniu z alternatywnymi źródłami, np. morską energetyką wiatrową. Oficjalnie mówi się o rekordowej szybkości decyzji, od zgłoszenia wniosku, wrzesień 2024 roku, do akceptacji w mniej niż 12 miesięcy, znacznie szybciej niż w analogicznych przypadkach w UE. To otwiera drogę do podpisania kontraktu z konsorcjum Westinghouse Bechtel, które ma zbudować reaktory. Chociaż decyzja jest historyczna, projekt wciąż stoi przed wyzwaniami. Całkowity koszt inwestycji szacowany jest na około od 178 do 192 miliardy złotych. Krytycy zwracają uwagę, że model wsparcia, choć zatwierdzony, budzi zastrzeżenia, między innymi co do długoterminowej opłacalności, potencjalnego wpływu na konkurencję na rynku energii i braku pewności co do realizacji pełnego planu gospodarki odpadami jądrowymi. W najbliższych latach spodziewany jest transfer pierwszych środków. Rząd zapowiada, że pierwsze 4 miliardy trafią do PEJ jeszcze w grudniu 2025 roku. To znak, że polski atom, po latach planów, wreszcie wchodzi w fazę realizacji.
Zasubskrybuj.
Kanał.